Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z krótkimi recenzjami kolejnych zapachów, tym razem od Lattafy i większość z nich, z tego co widzę, pochodzi z najnowszej kolekcji. Mamy tutaj czworo zapachów, wśród których było przyjemne zaskoczenie, uznanie, odraza i takie, no mogło być lepiej. Jeżeli jesteście zainteresowani, cóż takiego mam do powiedzenia w ich sprawie, zostańcie koniecznie ze mną. Zacznę od pierwszego. La African Drummer. Jest to um, woda perfumowana, która pochodzi z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jest świeżuteńka, tak można powiedzieć. Posiada w sobie akordy piżmowe, kokosowe, białokwiatowe oraz słodkie. Nuty: kokos, bergamotka, ylang ylang, jaśmin, kwiat pomarańczy, piżmo, ambroksan, wanilia. I ja tego zapaszku troszeczkę się obawiałam, z uwagi na to, że za pierwszym razem, kiedy je nałożyłam, to byłam taka, wiecie, hmm, nie do końca przekonana. Rozmawiałam również z Marzenką i ona ten zapach sprzedała <laughs> po dwóch dniach. Stwierdziła, że nie jest totalnie dla niej. Ja sobie myślałam, co to będzie za bestia. Nałożyłam i byłam zaskoczona. Zaskoczona pozytywnie, ponieważ wyczułam przepiękny, tropikalny kokos. Naprawdę, było pięknie, tropikalnie, wręcz by powie-, bym powiedziała upalnie, tak podzwrotnikowo. Dołączył się również ylang ylang, dołączył się śliczny jaśmin, kwiat pomarańczy gdzieś tam majaczył w tle, ale ogólnie byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. I tak sobie myślę, o co tutaj chodzi, co tutaj się zadziało, czy może coś innego psiknęłam sobie wcześniej. I po kilku minutach bam! Okazało się, że ylang ylang przejął totalnie władzę nad tymi wszystkimi nutami, które tam się znajdowały i zrobił się tak okrutnie mydlany, tak okrutnie, y, bym powiedziała wręcz odrażający, że myślę sobie, hmm, to może było to, bo pamiętam, że kiedy je nałożyłam pierwszy raz, to nie powąchałam ich od razu. Więc możliwe, że trafiłam akurat na ten moment. I co się stało? Już, słuchajcie, go chciałam skreślać, już sobie pomyślałam, że to nie, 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 tutaj z tego nic ciekawego nie będzie. Po kilku minutach ta okrutna, mydlana, dziwna jakość nie będę się tutaj wyrażała, minęła i został ten tropikalny charakter. Ylang ylang jakby wrócił na swoje miejsce, przestał dominować, przestał być tak mydlany. Kokos pięknie się rozwinął i słuchajcie, do końca ten zapach był taki bardzo właśnie egzotyczny, tropikalny, kwiatowy, po prostu śliczny. I powiem Wam, że nadzwyczaj długo się trzymał. Ja je wczoraj nałożyłam o godzinie szesnastej i jeszcze delikatny cień wyczuwam. Nie miały one jakiejś świetnej, super, mega projekcji. Zresztą myślę, że każdy z nich, powiedzmy, że tą projekcję miał umiarkowaną. Jeden się wyróżniał, ale o nim powiem później. Jeżeli chodzi o, natomiast o trwałość, powiem Wam, że naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Przyznam się też, że nie robiłam deszczu perfumowego, więc nie wiem, jak sprawa wy-, wyglądała, gdybym użyła, e, po prostu flakonu, tak? No ale Wy wiecie, że ja przeważnie w taki sposób je testuję, jeżeli flakonika nie ma. Także jestem pozytywnie zaskoczona. Jestem pozytywnie zaskoczona. E, kolejne, które wzięłam na tapet, jest to Masa. Z dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest to zapach inspirowany Ganymede, z tego co pamiętam. I mamy tutaj akordy mineralne, ciepłokorzenne, skórzane i owocowe. Nuty: mango, szafran, cytryna, różowy pieprz, liść fiołka, imbir, kwiat pomarańczy, osmantus, woda mineralna H S, zamsz, paczula i bursztyn. I powiem Wam tak, że one się otwierają bardzo mineralnie, jednocześnie wodnie i bardzo szybko ta mineralność w tym zapachu zamienia się w miękki, cudowny, lekko zwierzęcy zamsz, który mi osobiście przypomina wysokiej jakości galanterię skórzaną. I dla mnie ten zapach jest bardzo męski. On mi przypomina kompozycje, które gdzieś tam kiedyś w przeszłości wąchałam. Nie wiem dlaczego, skojarzył mi się z jakąś wodą perfumowaną od Chanel. Nie pamiętam teraz dokładnie nazwy. W każdym razie coś takiego, taki delikatny, słuchajcie, aspekt w mojej pamięci to przywołało. Zapach przyjemny, intrygujący, męski, uważam, że bezpieczny i one również bardzo dobrze trzymały się na mojej skórze. Mało tego, ja je teraz bardzo, ale to bardzo dobrze wyczuwam.
tą nutę bursztynu. Nuta zamszowa weszła bardzo szybko i dosyć długo się trzymała. Była, to nie była taka czysta, typowa nuta zamszowa, tutaj się dużo więcej działo, bo przecież mamy i kwiaty, więc były pewne niuanse. Też, o, miałam powiedzieć, nie powiedziałam, na początku, o, może od tego powinnam zacząć, bo ale ja to tak sobie lubię przeskakiwać, <laughs> po co tutaj jakiś porządek w ogóle wprowadzać, niech będzie chaotycznie, to taki żarcik teraz. Ale na początku, słuchajcie, kiedy ja je nałożyłam, wyraźnie czułam mango połączone z szafranem i taką wyraźną nutą różowego pieprzu. No ciekawe to było, bardzo takie przyjemne, ale mówię, szybciutko ten zamsz wszedł i później zaczął się łączyć z innymi nutami. Chyba najbardziej właśnie z osmantusem. Jest tutaj osmantus? Tak, jest tutaj osmantus. No i teraz pięknie pachnie bursztynem. Myślę, że bardzo dobre parametry. Myślę, że bardzo dobre parametry on ma, ale w mojej opinii to jest zapach skierowany bardziej do mężczyzn, choć też mógłby być całkiem niezłym uniseksem, jeżeli panie lubią takie zamszowe, mineralne wonie. To tak. Ok, idziemy. Idziemy tutaj. Po nutach wiele obiecywał. Art of Arabia trzy. Z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trzy, bo tam jest jeden, dwa i trzy, to są numerki, także uważajcie. To są takie budynki, zresztą możecie widzieć tutaj na mm, tych przebitkach zdjęć. I mamy tutaj akordy słodkie, ambrowe i tytoniowe. Nuty. Dawana, olibanum, bergamotka, tytoń, daktyle, drzewo sandałowe, mirra, labdanum, paczula, fasola tonka. Jak to mówią, brzmi znajomo. Brzmi znajomo, prawda? I powiem Wam, że te nuty bardzo, bardzo dużo mi obiecywały, ale cóż się tutaj ciekawego zadziało? Słuchajcie, twórca zapachu zdecydowanie, zdecydowanie przesadził z daktylami, ponieważ w początkowej fazie ten zapach przypomina mi apteczny syrop. Dawana została zanurzona, po prostu wynurzona w tych daktylach, bardzo słodkich, przesadzonych. Zresztą nie tylko ją to dotknęło, ale także wszystkie inne nuty. Dlatego zrobiło się skrzekliwie, dziwnie, tak nienaturalnie, a szkoda, a szkoda. I całe szczęście, te daktyle w tej postaci trwają tylko na samym początku. Później całe szczęście, naprawdę całe szczęście, one się dosyć szybko wyciszają i następuje harmonia w tym zapachu, bo początek dla mnie osobiście, mimo tego, że ja lubię zapachy słodkie, słuchajcie, jest nie do przejścia. Tam było zbyt, To tak jak dać dziecku, słuchajcie, paletkę z farbami i kazać mu namalować jakieś arcydzieło. O nie, no nie wyszło to za bardzo. Całe szczęście, początek szybko minął, nuty wróciły do takiego swojego normalnego tonu i już było bardzo, bardzo przyjemnie. Świetny tytoniowiec, delikatnie osłodzony, z delikatną głębią. I gdyby to zechciało trwać. Ale powiem Wam tak. On z nich wszystkich był najsłabszy. Najszybciej przestał projektować, najkrócej trwał i zostawił po sobie taki smutny cień, bym powiedziała. Żałuję. Początek nieudany, dalsza część całkiem przyzwoita, ale to jest na przykład no za mało, żebym ja się skusiła na, te, na taki zapach, na takie perfumy. Więc myślę, że tutaj zdecydowanie warto, jeżeli ktoś chciałby się nad nimi pochylić, warto zainwestować w próbkę, w jakąś odlewkę i przetestować, bo no co tu dużo mówić. Nie udało im się. Nie udało im się. <laughs> Szkoda. No i teraz mamy moją traumę perfumową. Wiecie, co to jest, prawda? Ja już wcześniej wspominałam, że tutaj może być źle. Niektóre z Was się zasmuciły, bo okazuje się, że to jest Wasz ulubiony zapach, więc proszę nie bierzcie tej mojej opinii zbyt personalnie. Jak to nie brać personalnie, jak to zawsze jest personalne. <laughs> Słuchajcie, u mnie, na mnie, ja kiedy Wam opowiem, co ja czułam, oczywiście Wy się z tym nie musicie zgodzić, bo skoro na Was one pięknie pachną, to Wy na pewno nie doświadczyliście tego, co ja. Ale, no dobrze, jaki to jest zapach? To jest, kochani, Sondos z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest ta długa buteleczka i mamy tutaj tuberozę, akordy tuberozowe, waniliowe i kwiatowe. Nuty: mandarynka, szafran, tuberoza, kwiat brzoskwini, róża, wanilia, paczula, zamsz. I co to było? To było tak, słuchajcie, jakby tuberoza weszła na ring z pozostałymi nutami. I tutaj była to walka bardzo <laughs> krwawa, nierówna, ze zmienną akcją. Tuberoza czasami wygrywała, czasami była totalnie pod tonem. Muszę przyznać, że dosyć przyjemnym, ciekawie zrobionym, bo miała taki poziomkowy aspekt, ale W połączeniu z tymi wszystkimi nutami tam tak zgrzytało, tak hałasowało, tak było nieprzyjemnie, że ja naprawdę walczyłam ze sobą, żeby iść ich i nie zmyć, bo nabawiłam się bólu głowy od tego testowania. Nie było to przyjemne w żaden, w żaden <laughs> sposób. Słuchajcie, no wszystko tutaj skrzyczało. Wszystko. Szafran i ten kwiat brzoskwini i ta tuberoza i to się próbowało jakoś bronić, to średnio wychodziło. To już wiecie, mniej więcej przez to przechodziłam. Ale kiedy one znowu się wyszumiały przez te pierwsze pół godziny, potem zaczęły być sympatyczne, tak to powiem, sympatyczne i nabrałam nadziei, że jednak sytuacja nie skończy się tutaj jakoś niezbyt interesująco dla tego zapachu. Hmm. Najgorsze dopiero miało nadejść, moi drodzy. Całe szczęście to minęło, ale powiem Wam, co, co się stało. One później zaczęły pachnieć na mnie, uwaga, albo jak popsuty smalec zwierzęcy, taki świński, albo jak, słuchajcie, bardzo złe jakościowo masło orzechowe. To było coś takiego tłustego, śmierdzącego, odrażającego, <laughs> słuchajcie. Ja wąchałam i nie wierzyłam. Naprawdę nie wiedziałam, co się tutaj zadziało. Dlaczego coś tak na mnie po prostu, przepraszam Was za słowo, ale to jest ono, ono jest jedyne adekwatne, śmierdziało, bo to nie była woń perfum, to była okrutna woń. I teraz jak tak sobie myślę, czasami, kiedy opowiadam o niektórych perfumach, piszecie w komentarzach, że coś na Was śmierdziało albo właśnie miało odór jakiegoś czegoś zepsutego. Ja nie mogłam sobie tego wyobrazić. Do dnia wczorajszego, kiedy faktycznie coś takiego dotknęło mnie. I jeszcze raz apel do miłośników tego zapachu. Ja jestem święcie przekonana, że na Was jest wszystko w porządku i Wy takich odczuć nie macie, bo nie znam osoby, której by się podobały takie wonie. Powiem szczerze. Więc musi być na Was wszystko w porządku. U mnie po prostu to bardzo nieładnie, nawet mam problem z użyciem słowa pachniało. Ale mówię tak, no jak już się tak poświęciłam, no to zobaczymy, co będzie później, bo wiedziałam, że niewątpliwie jakaś końcówka nastąpi. I potem, kiedy ta dziwna woń zniknęła, pojawiła się woń taka bursztynowa. Ona bardzo przypomina to, co ja czułam od masy, czyli ten bursztyn. Tutaj nuty bursztynowej nie ma, ale jest paczula i jest, poczekajcie, tylko zerknę, i jest też zamsz. Hmm.
Są do siebie troszeczkę podobne, są. Także na tym etapie już, już jest w porządku, ale to nie są, to nie są perfumy, po które bym chciała sięgnąć. <laughs> Chciałabym o nich zapomnieć. Przyznam się Wam również, że miałam je u siebie na radarze i mnie kusiły. Oj, strasznie mnie, mnie kusiły, bo wiecie, jak człowiek się naogląda takich youtuberów, co siedzą i opowiadają o zapachach, to nabiera ochotę na różne rzeczy, prawda? A skąd Wy to wiecie? Skąd Wy to znacie? Skąd ja to znam? Ale wierzcie mi, że nie zawsze warto jest yy, kierować się wyłącznie takimi opiniami, bo skóry są różne. Różnie odbieramy zapachy. Naprawdę wpływa na to mnóstwo, mnóstwo czynników. I zawsze, jeżeli jest tylko taka możliwość kupienia próbki albo przetestowania gdzieś, zróbcie to. Naprawdę, zróbcie. Ja dzięki temu, że no, sprawdziłam je, już wiem, że ich nie kupię. I to byłby naprawdę wielki błąd, gdybym je kupiła. Gdybym też ich nie sprawdziła, mówię teraz o La African Drummer, to prawdopodobnie też odrzuciłabym te perfumy, no po opinii na przykład Marzeny. Ale one na mnie wybrzmiewały inaczej niż na niej, bo dyskutowałyśmy na ten temat. Dlatego zawsze na spokojnie poobserwujcie, posłuchajcie, pooglądajcie, a najlepiej przetestujcie na własnej skórze. To jest najlepszy sposób, słuchajcie, najlepszy, jeżeli Wam się nie śpieszy, <laughs> świat się nie wali, ziemia spod stóp nie ucieka. Macie czas. Zainwestujcie w tą próbeczkę. Ja wiem, że kupowanie w ciemno jest niesamowicie ekscytujące, ale pozwala takie testowanie uniknąć wielu dziwnych sytuacji, przykrości i rozczarowań, tak naprawdę. Czy wśród tych zapachów dzisiaj omówionych są takie, które ja bym kupiła? Hmm. Masa jest interesująca, ale mówię, to jest zapach skierowany bardziej dla mężczyzn. La African Drummer mogłabym się skusić, ale podobny tropik dostaję od Rare Tiffany i tam one mi się bardziej podobają, no nie będę ukrywać, tak? Poza tym na myśl o tym mydlanym i ylang ylang, uff, odechciewa mi się wszystkiego. No tutaj o tym ostatnim to <laughs> nawet nie podchodzimy. No i Art of Arabia trzy.
Miał potencjał, ale go po prostu psuli. I tak by to wyglądało. Ja oczywiście zajrzę z powrotem pod komentarze do filmu, kiedy przedstawiałam Wam, prezentowałam te arabskie próbeczki i wybiorę następne zapachy, żeby je dla siebie i dla Was przeanalizować i o nich opowiedzieć. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jak zawsze zapraszam do tego, abyście zajrzeli na stronkę Asio Flameus i zapoznali się z powieścią, z jej historią, z jej kulisami, z jej bohaterami. Macie tam nawet audiobooka, fragment audiobooka, audiobooka właściwie nagrania audio, bo audiobooka jeszcze nie robiliśmy e, takiego całościowego, ale są także fragmenty, więc czemu nie? Czemu nie? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie raz jeszcze. Do następnego razu. Pa!